Zdrowy deser to brzmi jak dwa sprzeczne ze sobą pojęcia. Ale to naprawdę zdrowe i jeśli lubisz słodkości, to zdecydowanie lepiej zjeść taki deser, niż utwardzany tłuszcz, biały cukier i puste kalorie. Oczywiście nie jest on dietetyczny, ale jeśli nie musisz liczyć każdej kalorii, spokojnie możesz rozkoszować nim podniebienie. Potrzebne składniki: sto osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, sześćdziesiąt gramów rodzynek, siedemdziesiąt pięć gramów migdałów, dwadzieścia gramów wiórek kokosowych, dwa gramy soli, sto dwadzieścia gramów masła orzechowego, osiemdziesiąt gramów miodu, trzydzieści gramów oleju kokosowego, pięć gramów aromatu waniliowego. Polewa, trzydzieści gramów kakao, osiemdziesiąt gramów miodu, trzydzieści gramów rozpuszczonego oleju kokosowego, dwa i pięć dziesiątych grama aromatu waniliowego. Pierwszy. Formę o wymiarach dwudziestu centymetrów na dwadzieścia centymetrów natłuścić, a potem wyłożyć papierem tak, by brzegi wystawały poza krawędzie. Dzięki temu łatwiej będzie potem wyjąć ciasto. Płatki owsiane, migdały, rodzynki i sól umieścić w blenderze i zmiksować na gładką masę. Drugie masło orzechowe, miód oraz olej kokosowy umieścić w małym rondelku i podgrzewać na małym ogniu do połączenia wszystkich składników. Zdjąć z ognia, dodać aromat waniliowy. Trzeci. Następnie przelać do zmielonych płatków owsianych i dokładnie wymieszać. Czwarty. Przełożyć całość do formy, rozprowadzić masę wilgotną łyżką, do uzyskania gładkiej powierzchni. Piąty. Do przygotowania polewy należy połączyć miód, kakao, rozpuszczony olej kokosowy i aromat waniliowy. Szósty. Wylać na ciasto i rozprowadzić równomiernie na całości. Siódmy. Schłodzić przynajmniej dwa godziny w lodówce. Pałaszować bez wyrzutów sumienia. Całość przygotowania można prześledzić na filmiku.